Nadszedł czas mojego wakacyjnego wypadu z kochaną córeczką. Jedziemy bez jakiegoś określonego planu. Pierwotnie zakładałem, że pojedziemy dookoła Polski, natomiast po dłuższym zastanowieniu i, z, i po tym, jak lubimy podróżować, stwierdziłem, że to nie ma sensu. Więc de facto mamy plan tylko na dzisiejszy dzień, aby udać się w okolice jeziora Śniardwy, tam rozbić sobie namiocik, popływać może w jeziorku, spędzić miło czas. Tak spakowaliśmy motocykl. Tym razem mamy, podróżujemy trzysta pięćdziesiątką, więc mamy trochę mniej miejsca, ale generalnie wszystko udało się, wszystko udało się spakować. Kufer centralny jest oczywiście cały zapełniony rzeczami mojej córki, ledwo go dopięliśmy, tak jak przystało na prawdziwą kobietę. Tutaj torba jeszcze jest na kufrze centralnym, ona wygląda na ciężką, ale de facto są tutaj tylko dwa śpiwory, materace, no i ciuchy przeciwdeszczowe. I tym razem zaopatrzyłem nas w dobre ciuchy przed-, przeciwdeszczowe, a przede wszystkim w ochraniacze na nogi. Choć mam nadzieję, że nie będzie padało. Tu z boku jeszcze nie wiem, czy będzie widać, bo mam nowego operatora kamery. Tutaj z boku mamy jeszcze namiot, który też jest lekki. Namiot Fjorda Nansena z aluminiowym stelażem. Także tyle. Pakujemy się. Mieliśmy wyjechać o godzinie dziesiątej, jest godzina trzynasta, więc podejrzewam, że niedługo będziemy musieli od razu zrobić przystanek na to, żeby coś zjeść. Wchodzimy na motocykl, jedziemy w trasę, zobaczymy, co przyniesie nam ta droga. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne przygody, fajne spotkania z fajnymi ludźmi, a przede wszystkim, że spędzę miło czas z córką. No i porelaksuję się, porelaksujemy się motocyklem i wolnością, którą ten motocykl przynosi. Proszę, zobaczcie, jaki na początek drogi pojazd mi się przytrafił. Ciekawy. A tak w ogóle, jak zwykle, moja podróż rozpoczęła się przygodą. Bo ledwo co wyjechaliśmy z Weroniką, <laughs> a tu okazało się, że y, obroty zaczęły falować w motocyklu. W sensie na biegu jałowym, jak się odpuściło gaz, no to jakby falowały obroty, nie? Tak jakby, także już przestraszyłem się, że jest problem, bo ostatnio w ogóle jakieś dziwne rzeczy mnie spotykały. Najpierw pies mi się rozchorował na spacerze, bo za mocno wskoczył za piłką w las i na jakiegoś kija się napatoczył i miał problem z gardłem. Potem okazało się, że Weronika się rozchorowała.
Pan jaki ma fajny sprzęt. I mieliśmy wyjechać w czwartek. W ogóle geneza tej podróży to jest w ogóle ciekawa, bo mieliśmy zacząć od Białowieży. Mieliśmy do Białowieży pojechać pierwotnie. Potem się okazało, że Weronika jedzie do Kołobrzegu z mamusią i miałem ją z Kołobrzegu wziąć, odebrać w czwartek. Okazało się, że jest chora po powrocie z obozu, więc musieliśmy poczekać, aż będzie zdrowa. Potem przygody z pompą wody w domu, a na koniec już przy wyjeździe falowanie obrotów w Royalu, więc to oznacza, że przy takich różnych ciekawych yy, przygodach oznacza to tyle, że na pewno nasza podróż będzie fajna, Weroniko. Weronika tego słucha chyba wszystkiego, bo <laughs> mamy zestaw głośno mówiący. Więc ja myślę, że przy takich przeciwnościach losu, które pokonaliśmy, to z pewnością będzie fajnie. Jak się jedzie dwie osoby motocyklem, meteorkiem, no to już raczej wy-, na wyprzedzanie ciężarówek przy takiej prędkości jak teraz, że jedziemy stówkę, no to już, to już bym się raczej nie zdecydował. Natomiast jeżeli chodzi o komfort jazdy w dwie osoby, no to, to właściwie nie widzę różnicy jakiejś, jeżeli chodzi o... No nie czuję jakiegoś spadku mocy, załóżmy, czy, czy, jakiegoś, czy jakichś niedogodności większych związanych z tym, że jadę z córką i że jeszcze mam bagaż, nie? Więc tu nie ma problemu, no spokojnie ma, nawet do tej maks-, maksymalnej prędkości dochodzi. Może te sto czternaście jechać. Stówką można właściwie cały czas jechać i utrzymywać tą prędkość. No natomiast no, jak już mamy taką ciężarówkę przed sobą, no to raczej nie ma sensu wyprzedzać. Tylko sobie po prostu spokojnie jechać. Zresztą no, takie są piękne drogi, że człowiekowi nie chce się wyprzedzać nawet i jakoś tam cisnąć. Tylko po prostu jechać, relaksować się i podziwiać te pejzaże wokół. No i tak wyprzedziłem ciężarówkę, bo trzeba to robić po prostu z głową. Jak się zatrzyma na czerwonym świetle, wtedy można. Ale wyprzedzasz ciężarówkę, a tam już widzę w tle autobus, tak.
Ale horda ptaków. No i jesteśmy już w Ostrołęce. Wydaje mi się, że tu niedawno byłem w tej Ostrołęce. <laughs> Idziemy coś zjeść do Ostrołęki. Już jesteśmy głodni. Godzina szesnasta. I brzuszki wołają, że chcą jeść. Most nad Narwią, którym już widzowie mojego kanału na YouTube jechali ze mną. A ty, Werka, jechałaś już ze mną? Chyba nie jeszcze, nie? Tym mostem. Też mi się tak wydaje. I zaraz jedziemy do restauracyjki takiej, która tam jest. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jadłem już w niej. Taka ala wegetariańska. Dzięki Bogu Royalowi... O nie! <laughs> No kurczę, roboty drogowe akurat tam, gdzie chcieliśmy jeść. Co za jakieś ten... Dobra, to tu sobie gdzieś zaparkujemy. Ale dzięki Bogu Royalowi już obroty nie, nie falują, więc wszystko jest miód malina. No akurat mamy miejscówę, jest okej. Także idziemy amciu jakieś wcisnąć w siebie.
And I'm lost behind the words I'll never find.
Dobra, wyjeżdżamy z Ostrołęki. Zjedliśmy sobie z Weroniką pyszne jedzonko w, w restauracji wegetariańskiej. Czarna Owca bodajże się nazywa. Czarna Owca. Także polecam, jakby ktoś był w Ostrołęce i niekoniecznie miał ochotę na jedzenie pełne mięsiwa, to Czarna Owca jest odpowiednim wyborem. Bardzo smaczne jedzonko, bardzo fajne, bardzo e, ładny wystrój tego miejsca, więc polecam, warto. A teraz jedziemy już, kierujemy się do na jakieś pole kempingowe, które się nazywa Camp Nowe Guty. Camp Nowe Guty mamy tam, tak jak nawigacja mi pokazuje, bo sobie ustawiłem nawigację, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, więc półtorej godzinki, albo i dłużej trochę, jak sobie zrobimy jeszcze może przerwę na kawkę i będziemy na miejscu.
Bo lecimy w drogę. No, żniwa są już. Panu czapę zwiało z głowy. <laughs> Zobacz, Wera, jakie mamy szczęście. Jak, jak, jak mamy wyprzedzić pana, to mu akurat czapkę zwiewa z głowy. Jedziemy dalej.
Seasons roll on by. Yeah. Well, I wanna fly above the storm, but you can't grow feathers in the rain. And the
Fajnie, bo teraz jesteśmy już powoli w takim miejscu, że jest coraz mniej samochodów. I mały ruch, jest naprawdę piękna droga. Ja lubię się zawsze rozkoszować taką właśnie pustą drogą. Ona robi na mnie niesamowite wrażenie zawsze. No dobra, zbliżamy się powoli z Weroniką. Do celu zostało nam trzy kilometry. Słońce razi, rolnik orze. Właściwie to nie orze, tylko robi coś innego, no rolniczego aktualnie. Sądząc po y, częstotliwości ruchu na ulicy, to raczej nie powinno być dużego obłożenia na tym kempingu. Mam nadzieję. Zobaczymy. O, tu jakaś wieża widokowa. Trzeba będzie sobie tutaj na wieżę wejść. Marina Śniardwy. Jakaś przystań widzę. O, nasz kemping to chyba tam, bo tak mi się kojarzą, kojarzy ze zdjęć ten budynek. O, widzę jakieś namioty. Chyba, o jest, Camp Nowe Guty. Kurde, pod górę. No to teraz sprawdzimy, czy Royal potrafi pod górkę jeździć. Z takim obciążeniem jak my i z bagażami. Wjechał, poradził sobie. No dobra, gdzieś tutaj.
naked floor reminds me. Oh, the naked floor reminds That I'm lost
Namiocik dwuosobowy rozstawiony. Namiocik też firmy Fjord Nansen, tylko model, model Wake dwa. Też ma aluminiowe stelaże, więc jest o tyle fajnie, że najpierw się rozstawia tropik. Tropik od razu z sypialnią. Jak można zostawić sypialnię podpiętą pod tropik i po prostu od razu cały namiot stoi. W kilka chwil. No dobra, ogarniamy się i idziemy z Werką buszować po okolicy. Pamiętajcie o jednym ważnym atrybucie, który należy zabierać ze sobą na podróże motocyklowe. Pudełeczko z biżuterią. To jest niezbędna rzecz, jeżeli chcecie dobrze wyglądać na polu namiotowym. <laughs> Tutaj bezpośrednio z pola kempingowego jest zejście na taką ala plażę. Malutką, ale fajniutką. Jutro sobie może z Werą tu parę nurków zaliczymy. A może i nawet przepłyniemy się jednym z tych tutaj kajaczków albo rowerków wodnych. Zobaczymy.
and I'm left behind as the seasons roll on by. Yeah.
Widoczek na jezioro Śniardwy. A zaraz zobaczymy, jak wygląda jezioro Śniardwy z tej oto wieży widokowej.
Take me worlds away. Should I be beside myself?
Motocykla można używać na różne sposoby. Jako półki na ubrania, jako szafkę do przechowywania rzeczy, jako wieszak do wieszania kasków, jako suszarki do suszenia mokrego prania oraz oczywiście jako pojazd do przemieszczania się. Dzisiaj zaczynamy drugi dzień naszej podróży. Jesteśmy na polu namiotowym. Ja spałem jak kamień, Weronika podobno nie, bo się budziła. Jakiś gołąb podobno nam wleciał pod namiot czy coś takiego. <laughs> Choć nie wierzę w to, że to był gołąb. Chyba jakieś senne majaki tylko były. Robię najlepszą kawę na świecie. Trzy w jednym, coś wspaniałego.
I dzisiaj, yy, dzisiaj na pewno pojedziemy do Mikołajek, pokręcić się po Mikołajkach. I jeszcze chcielibyśmy pójść sobie na plażę, wykąpać się w jeziorze, popływać. Ale jak zwykle miała być dzisiaj ładna pogoda, a w sumie już kropiło trochę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także robię kawkę, zaraz będziemy jeść kabanosiki z kajzerką i pomyślimy, co dalej. Wyjeżdżamy z Werką, jedziemy sobie w kierunku Mikołajek. Tam pochodzić sobie po Mikołajeczkach, zjeść coś smacznego, pooglądać ryneczek, przejść się promenadą i pochillować, porelaksować się. To jest właśnie wspaniałe w motocyklach. Te chwile, kiedy jedzie się taką piękną drogą. Jeszcze fajniej mieć z tyłu jakąś osobę ukochaną. Ja mam swoją córeczkę. I razem dzielić te chwile piękne. Czerpać z tych krajobrazów. Czerpać z tych zapachów, z tego wiatru w kasku, który szumi i na klacie. Jak chcecie zakosztować pustych dróg, to zapraszam w okolice jeziora Śniardwy. Takie są widoczki, takie fajne drogi i takie fajne chaty. <laughs> Chłopaki się pozdrawiali piwkiem. O! <laughs> Ile krówek!
When I'm lost behind the words I'll never find.
I mazurskie drogi! No to już, to już są prawdziwe odmęty Mazur. Głębokie. <laughs> Gdzie ja mam tutaj? Nawigacja mnie wpuszcza w maliny chyba. Tam.
Gdzie ja jestem w ogóle? Ludzie kochani. Suchy róg. Albo pomyliłem drogę, albo mam tam jechać. Dobra, jadę. Przygoda. Każdej chwili szkoda. Wyjechałem z suchego rogu, może zaraz będzie mokry róg. Zobaczymy. Najwyżej <laughs> będziemy musieli zawrócić. Komuś, komuś wbijemy się na chatę. A nie, pokazuje mi nawigacja, że to jest dobra droga, za dwa kilometry w prawo. Także jak, naj, jak najbardziej prawidłowa droga. Ja to się zawsze tym Royalem w jakieś takie kurde chaszcze wpakuję, nie wiem, jakieś mam szczęście do tego. Ewidentnie. <laughs> Z górki na pazurki. To właśnie na takie okazje się gmole montuje. <laughs> Nie martw się, Wera. Już tata trochę kilometrów zrobił. Już trochę doświadczenia zdobyłem po takich drogach. A co, co to? Co tu się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Gdzieśmy? Gdzie jeśmy dojechali? No proszę. Jak ci się, Weronika, podoba tu?
Ładnie, tam jest ładnie.
Aha. No ale to nie mamy amfibii, żeby aż tam wjechać.
No wiem.
Musielibyśmy zejść i z buta pójść. No i spotkała nas tak zwana tarka na drodze. A co ciekawe, to przed chwilą <laughs> na tej drodze były progi zwalniające. To jest ciekawe. Jedziesz sobie drogą, nie zauważysz znaku, że jest próg zwalniający i wylatujesz po, w kosmos. O, jakie sielskie krajobrazy. Sielskie, wiejskie krajobrazy. To jest to. No i okazało się, że się zgubiłem niechcący. Nie popatrzyłem na nawigację i nadrobiłem kilka kilometrów. Ale w takich okolicznościach przyrody to zgubienie się to sama przyjemność tak naprawdę. A poza tym czasem się trzeba zgubić, żeby się odnaleźć. Mikołajki! No tu proszę, przed nami też jakiś motocyklowy podróżnik. Kufry są. Elegancko. Teraz trzeba poszukać miejsca, gdzie zaparkować w tych Mikołajkach. Nigdy nie byłem w sumie w Mikołajkach. Nie znam totalnie tego miasta. Miasteczka właściwie. Ustawiłem sobie nawigację na rynek. Także zobaczymy, czy nas doprowadzi na ten rynek.
A przed nami jakiś tam wóz turystyczny chyba. Z wycieczką. <laughs> No bo to jest tak, że jak pani, panowie na przykład jeżdżą motocyklami sobie tak po prostu, wiesz, starszymi jakimiś i tutaj po prostu używają ich do, wiesz, takiego po prostu przemieszczania się typowo, typowo, no, takiego praktycznego, no to oni czasem nie są wkręceni, wiesz, w tą całą taką motocyklową kulturę odmachiwania sobie, nie, i tak dalej. Nie można mieć temu panu za złe. O. I za tym panem się kierujemy. Mamy dwóch świadków, pan przed nami i nawigacja, także chyba jedziemy dobrze. A pan, pan chce, o, tu parking jest. No może my też w sumie wjedziemy tu na parking, co ty na to? O, pan nas skręcił, zatrzymał się i pojechał sobie. <laughs> Ale dobrze, my, my tu parkujemy. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. O, tutaj jest idealna miejscówa, zobacz akurat. Pyk. Kurczę, tu w Mikołajkach to jeszcze głową w dwa tysiące dziewiętnastym są. <laughs> Bajkowy domek, co to jest? Przedszkole. Powiem szczerze, to przedszkole tutaj niepubliczne, Weroniko, bajkowy domek to raczej wygląda jak jakieś takie przedszkole z thrillera amerykańskiego wyciągnięte. <laughs> Dobra. Idziemy. Placek węgierski. Placek Mazur. Oczywiście Weronika mnie wkręciła i, i okazało się, że nie zjadła całego placka, więc musiałem dokonać tacierzyńskiego obowiązku. Zjeść po swoim dziecku. <laughs> A tak wyglądają Mikołajki. Jak ktoś lubi tłumy, <laughs> bo tam ktoś pomachał nawet już jak gwiazdę. Jak ktoś lubi tłumy, to niech tu przyjeżdża. Ja to jednak wolę te puste uliczki na bezdrożach Mazur. Jakaś kładeczka jest, zaraz się przejdziemy.
And I'm left behind as the seasons roll on by. Yeah. If I should be short on words, things to say, could you crawl
Kościół ewangelicko-augsburski zamknięty w Mikołajkach.
worlds away?
Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Niech nie trwoży się serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. A aktualnie znajdujemy się chyba w Orzyszu. Tak mi się wydaje, dojechaliśmy do Orzysza. Tutaj, z tego co pamiętam, to jest karna jednostka wojskowa. A z tą jednostką wojskową wiąże się romantyczna historia <laughs> mojego taty i mojej mamy. Bo mój tata jako młody żołnierz szedł sobie polem pewnego dnia, a był w wojsku w jednostce w Przasnyszu i szedł gdzieś tam w okolicznych wioskach po polu i zobaczył piękną dziewczynę. Stwierdził, że pójdzie poprosić ją o to, aby dała mu napić się wody ze studni. No i jak się napił tej wody, to potem tak często ją odwiedzał, zakochany, że aż trafił do tej jednostki w Orzyszu karnej. <laughs> za, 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 że, że tak powiem, nieuzasadnione oddalanie się z jednostki wojskowej. Także tutaj, Weroniko, jest no, nasza rodzinna historia miłosna, nasze miasto, można powiedzieć. Dobra, jak ja teraz mam dojechać do naszego namiotu? Co tu się stało? Zostawili mi, zostawili mi, kurde, namiot. Vera, przejadę, zobacz. Gdzie mój kamień? A, to w ogóle jeszcze opowiem widzom, że mam kamień. Tak naprawdę kamień, który zabrałem z wzgórza. Wera, zejdziesz? Jak byłem na wzgórzu strękowym, tak, poproszę, i padał deszcz na wzgórzu strękowym, to jak postawiłem motocykl, to on prawie mi się przewrócił. Rozejrzałem się i zobaczyłem taki idealnie płaski, fajny, idealny kamyk. <laughs> I po prostu zabrałem go ze sobą i teraz wożę. Kamień Raginisa. I normalnie, proszę, elegancko. Nie wiem, czy to widać. Elegancko stoi motocykl. Dobra. Koniec tej zabawy, koniec tej jazdy.